Zadanie dziewiętnaste. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba sinus do trzeciej dwudziestu stopni, dodać sinus kwadrat dwadzieścia stopni razy sinus dwudziestu stopni. Zamieńmy sobie dwadzieścia stopni e, jako alfę i otrzymujemy zatem sinus do trzeciej alfa dodać i drugim elementem jest cosinus kwadrat alfa e, razy sinus alfa. Widzimy, że oba elementy, czyli sinus do trzeciej alfa i cosinus kwadrat alfa razy sinus alfa, zawierają sinus alfę, a więc możemy ją wyłączyć przed nawias. Jeżeli wyłączyliśmy jedną sinus alfę, sinus do trzeciej alfa, to zostają nam sinus kwadrat alfa. A z drugiego, jak wyłączyliśmy sinus alfę, zostaje nam cosinus kwadrat alfa. Widzimy, że mamy do czynienia z jedynką trygonometryczną, gdyż sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa jest z założenia równy jeden. A więc otrzymujemy sinus alfa razy jeden i jest to po prostu sinus alfa, a więc jest to e, również sinus dwudziestu stopni, gdyż nasza alfa była równa dwadzieścia stopni, czyli odpowiedź B.